Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Beatą Miłkowską i nagramy serię odcinków o zdrowiu i o odmładzaniu. Witam Cię.
Witam serdecznie również.
Zajmujesz się od dwudziestu kilku lat zdrowiem. Może na początek troszeczkę się tak przedstaw i powiedz, skąd w ogóle ten Twój pomysł, żeby się zająć profesjonalnie tym tematem.
Więc przede wszystkim wywodzę się ze środowiska takiego bardziej ezoterycznego, gdzie już w dzieciństwie mi wpojono zainteresowanie zdrowiem. Natomiast na dzień dzisiejszy jestem naturoterapeutką z taką pasją do odżywiania na poziomie komórkowym i wyprowadzaniem organizmów na prostą, nawet z trudnych sytuacji. Zaczęło się tak, że kiedyś chorowałam na reumatoidalne zapalenie stawów jako dziecko, miałam sporo problemów, kojarzyło mi się dzieciństwo z bólem. Nie wiedziałam wtedy, co to jest i w momencie, kiedy już gdzieś się pojawiło na horyzoncie nawet w perspektywie jakiś wózek inwalidzki, wtedy zainteresowałam się, co z tym zrobić. Nie usiadłam na tym wózku nigdy, nie doprowadziłam do tej sytuacji. Zaczęłam się zajmować odżywianiem, różnymi sposobami naturalnymi. Potem był kolejny temat, kiedy pojawił się choroby neurodegradacyjne, autyzm poszczepienny i tak dalej. To były kolejne etapy ewolucji. A dzisiaj, co mogę <laughs> powiedzieć, dzisiaj <laughs> siedzę w gabinecie, robię wykłady i przekazuję tą wiedzę, którą gdzieś zdobyłam w różnych miejscach, bo jak coś jest pasją, to pogłębiamy tą wiedzę i ja uważam, że tej wiedzy nie należy trzymać tylko dla siebie, tylko się z nią dzielić.
Czyli rozgryzałaś temat zdrowia tak od, można powiedzieć, od atomu prawie, że. Tak, tak.
Tak, po drodze były sprawy świadomości, sprawy duchowe, psychika, sprawy energetyczne, aż w końcu doszłam do wniosku, że bez ciała, bez zajęcia się ciałem, to wszystko jest za mało i każdy człowiek taki przeciętny zawsze utożsamiał się z ciałem. Może dzisiaj mamy trochę więcej ludzi świadomych, więc trzeba było się tym ciałem zająć i tutaj okazało się, że ta wiedza jest tak fascynująca, że do dzisiaj cały czas ją zgłębiam.
Dobrze, w tym odcinku będziemy mówić o odżywianiu komórkowym, więc proszę wytłumacz, od tych atomów, czyli od komórek. Jaka jest rola komórki w organizmie?
Przede wszystkim każda tkanka w naszym ciele jest zbudowana z komórek. Tych komórek mamy między 220 a 300 rodzajów, tak przynajmniej spierają się naukowcy, czy 220, czy 300 i tam są różne teorie, ale mniejsza o to. Taka komórka w zasadzie decyduje o naszym zdrowiu. W konsekwencji to się wszystko zaczyna od komórki, bo najprościej można powiedzieć, że nasz organizm tak zdrowy jest jak każda nasza komórka w ciele.
I teraz można byłoby przejść, od czego zależy to zdrowie komórki.
Tak.
Tak? Czyli jeżeli powiedzmy tkanka jest zbudowana z komórek, każda jedna tkanka w ciele, to każda z tych komórek, żeby mogła spełnić funkcję, dla której została stworzona, musi przeprowadzić procesy biochemiczne. Tak? Te procesy biochemiczne, no tak szacuje się, że kilka milionów na sekundę w poszczególnych komórkach, około 500 miliardów procesów biochemicznych na sekundę w całym organizmie przebiega. I żeby te procesy na poziomie właśnie tych procesów biochemicznych mogły zajść, potrzebne są konkretne rzeczy. Czyli nie zajdzie żaden proces, jeżeli nie ma tlenu.
Tak.
<clears throat> Nie zajdą procesy bez wody. Ale już mniej osób zdaje sobie z tego sprawę, że potrzebne są aminokwasy, czyli białka. Potrzebne są kwasy tłuszczowe, które gdzieś tam po drodze przez dietetyków zostały, czy właściwie przez przemysł chemiczny, tak powiedzmy, ich funkcja została przekłamana, bo każda błona komórkowa jest stworzona z kwasów tłuszczowych.
Zakłócona.
Tak? Tylko ma te elementy białkowe w postaci receptorów, przez które docierają składniki do komórki. Musi mieć poza tym witaminy i tutaj mamy bazę. Dr Joel Wallach ze Stanów Zjednoczonych 30 lat życia poświęcił na to, żeby sprawdzić, jak to faktycznie funkcjonuje u zwierząt i u ludzi.
Mhm. Tak, słynny jego artykuł Nie żywi lekarze nie kłamią.
Tak, nieżywi lekarze nie kłamią. Dlaczego nieżywi? Dlatego, że średnio lekarz w Stanach Zjednoczonych żyje około 55 lat, a decyduje o długości życia całego społeczeństwa.
Żyje krócej. Tak.
I dr Wallach udowodnił, dlaczego zdrowy człowiek nagle z dnia na dzień ma zawał, z dnia na dzień dostaje cukrzycy, albo zdrowe zwierzę nagle pada.
Mhm.
Okazuje się, że wszystko z niedoboru przede wszystkim minerałów, ale również witamin.
Mhm.
Więc potrzebuje organizm nasz około 16 witamin i minimum 65, optymalnie 79 minerałów i pierwiastków śladowych. I teraz uwaga, minerały i pierwiastki śladowe, jeżeli są witaminy, bo witaminy są nośnikami ich po całym organizmie, jeżeli są, to one sterują w 95% prawie wszystkimi procesami zachodzącymi na poziomie komórki. I to jest coś, o czym się za mało mówi, bo my wiemy, że są makro, mikroelementy potrzebne, ale zwykle w badaniach, nawet biorezonansowych, bada się ich kilkanaście, no jak już jest 20 parę, to jest dużo. A my potrzebujemy ich ponad 65.
Tak.
Jak jest osoba zdrowa, wystarczy 65. Jak ktoś jest chory, zwłaszcza jak ma układ nerwowy do naprawienia, no to już jest potrzebna większa ilość.
Mhm. I tu jest tego typu dezinformacja, że Mamy witaminy tam oznaczone różnymi literkami, natomiast to, co powiedziałeś właśnie, te ilości są tak duże, że nie ma dla nich nazw takich oficjalnych. Być może gdzieś naukowcy mają w swoich tam książkach, ale to nie ma tego publicznie, nie stosuje się żadnej suplementacji, bo to jest w jedzeniu zdrowym i takim odpowiednim, co teraz jest rzadkością. I tutaj jeszcze taka rzecz.
Powinno być.
Pamiętam w tym artykule doktora Wallacha taką anegdotę, że jakiś pracownik kanalizacji odkrył gdzieś na dnie jakiegoś szamba dużą ilość pigułek suplementów. Po prostu
Dokładnie. Niektóre jeszcze z nazwami.
Amerykanie jedzą te suplementy kupowane w aptekach i one przechodzą po prostu jak kamyk.
I to jest bardzo ważny temat, bo do komórki trafi tylko to, co jest w formie jonów, czyli jest między 7 a 10 tysięcy razy mniejsze od komórki. I zawsze dawały nam to rośliny, bo rośliny dostarczały nam kiedyś sto kilkadziesiąt składników odżywczych. Ale odkąd padają kwaśne deszcze do gleby, wiążą substancje mineralne w związki, których roślina nie jest w stanie przyswoić, to my tych substancji nie mamy, bo roślina nam ich nie daje.
Mhm.
Już w 1976 roku WHO określiło, że wysokojakościowe gleby w Europie już wtedy miały około 20 minerałów i pierwiastków. Prawda?
Mhm.
Nam się wydaje, że gdzieś pójdziemy do lasu, że z własnej uprawy, a na własnej uprawie nie ma kwaśnych deszczów? No, to jest pytanie, prawda?
No.
Dlatego tak ważne jest, żeby uzupełniać te minerały i pierwiastki. Ja jeszcze, jeśli można, króciutki przykład podam. Mamy ponad 30 minerałów, których potrzeba bardzo dużo cząsteczek, tak, żeby dotarły do komórki. I mamy mniej więcej tyle samo, powiedzmy troszkę mniej pierwiastków śladowych, gdzie powiedzmy minerałów pojedynczych cząsteczek niech będzie potrzeba kilka tysięcy, kilkaset tysięcy, a pierwiastka śladowego wystarczy powiedzmy jednomilionowa ilość, tak? Czyli one ze sobą współpracują razem z witaminami, poszczególnymi innymi elementami, ale jeżeli mamy niedobór, na przykład tej jednomilionowej platyny czy złota, to brakuje nam, bo to ta jednomilionowa jest
Katalizatorem.
takim katalizatorem, powoduje reakcję zapłonową, w wyniku której powstaje około 140 tysięcy innych reakcji. A jak nie ma jej, to już tych 140 tysięcy reakcji nie powstanie.
Mhm.
Nie powstanie na poziomie jednej komórki, drugiej, całej tkanki i zaczynają się zaburzenia, które w konsekwencji doprowadzają do chorób, dlatego że nasze organy nie działają oddzielnie. To jest system naczyń połączonych.
Bo nie ma przepływu, tak.
Dokładnie.
Jedzenie, a odżywianie.
No więc cóż, jeżeli wiemy już dzisiaj sobie zdajemy sprawę z tego, że w jedzeniu nie mamy tego, co powinno nam dostarczać,
A jest to, czego nie powinno być?
a jest dużo toksyn, to jest oddzielny temat, ale myślę, że dzisiaj każdy sobie z tego zdaje sprawę, to my jemy.
Tak.
My mamy nawyk jedzenia. Z powodu niedoborów jeszcze ludzie się zapychają, całe talerze dań, jedno, drugie, trzecie zjadają, zapychają sobie jelita, bo mamy tą potrzebę, komórki wołają jeść, a tymczasem robimy sobie odwrotną pracę, bo jelita sobie zapychamy, one nie są w stanie przyswoić z takiej masy składników odżywczych. Wszędzie się mówi o tym, świadomi ludzie wiedzą, że pożywienie powinno być tyle, ile się mieści na dłoni, tak?
Mhm.
Maksymalnie w dwóch garściach.
Tak, przysłowiowa garść ryżu dla Chińczyka.
Dokładnie. I teraz, jeżeli my sobie zapychamy jelita jedzeniem niepełnowartościowym, tam głównie cukry przez zalegające masy dostają się do krwiobiegu, a potrzebujemy wszystkich składników.
Mhm.
I w tym momencie mądra suplementacja, nie suplementami, które by zostały gdzieś tam przetworzone, procesy syntezy chemicznej, gdzie nie ma w ogóle opcji, <laughs> żeby dotarły do komórki, tylko jest naprawdę niewiele dobrych preparatów na świecie, które potrafią nas odżywić na poziomie komórkowym i powinniśmy to uzupełniać absolutnie.
I to ma doprowadzić do homeostazy.
To ma doprowadzić do homeostazy, bo jeżeli my dostarczymy tych wszystkich elementów, czyli oddech, tlen, woda, aminokwasy, kwasy tłuszczowe, witaminy, minerały, pierwiastki śladowe, w tej postaci przyswajalnej do komórki, że one się tam dostają, to komórka automatycznie jest w stanie wytworzyć wszystkie procesy biochemiczne, do których została stworzona. Jeżeli wytwarza, to się oczyszcza, ma czyste płyny ustrojowe, ładnie się duplikuje, ma wydłużone procesy życiowe i wszystko prawidłowo funkcjonuje. Wtedy tkanka jest zdrowa, nie choruje. Tak? Więc
Czy możemy w ten sposób żyć wiecznie, jeśli wszystko jest idealne? Był pewien Chińczyk, i to jest udokumentowane, 237 lat żył. Był zielarzem i tam się odżył, 14 żon chyba miał.
tak, <laughs> znam ten przypadek. I zresztą to nie był jeden udokumentowany. I powiem tak. Nasze komórki mają określoną możliwość namnażania się, bo każda kolejna komórka jest krótsza o długość telomera.
Mhm.
Tak? Jak się kończy podział komórkowy, nie ma opcji, jeszcze powiedzmy są metody, żeby wydłużyć to 1, 2, 3 cykle, na przykład za pomocą bajkaliny, ale my mamy wpływ na długość życia tej komórki. Jeżeli my tej komórce damy możliwości, żeby ona cały czas prawidłowo była odżywiona, prawidłowo się mogła oczyszczać, to ona będzie żyła bardzo długo. Tak? Wytwarza się enzym telomerazy, który zagłusza informację o namnażaniu się i wtedy te procesy życiowe będą wydłużone i mogą się wydłużać nawet w nieskończoność, dlatego że były przeprowadzone badania nawet takie, które pokazały, że komórka może żyć wiecznie pod warunkiem, że będzie miała cały czas dostarczane wszystkie składniki odżywcze, czystą wodę i tlen.
Mhm. Mhm. Tak, w tym eksperymencie tylko przerwano, dlatego że chyba prąd wyłączyli, czy...
Nie, dlatego, że przyszła wojna.
A, no, coś takiego, tak.
Przyszła wojna, tak. Komórki z serca kurczaka były utrzymywane na płytkach Periego przez 13 lat. Były takie same jak w pierwszym dniu eksperymentu, po czym podzielono to na warunki takie optymalne, to kontynuowano na jednej linii, na drugiej linii odżywiano te komórki takie w taki sposób dopasowane do warunków środowiskowych i one faktycznie po 13 latach obumarły, a tamte były cały czas takie same.
Mhm. Rola komórki macierzystej w takim razie, bo mamy komórki takie wyspecjalizowane w różnych dziedzinach, tam powiedziałeś około 200, a komórki macierzyste to jest coś, z czego one się wywodzą, tak?
Czyli nasze komórki są zastępowane nowymi komórkami, albo poprzez podział komórkowy, albo za pomocą komórek macierzystych. Czyli komórki krwi, komórki mięśni nam duplikują się tylko poprzez komórki macierzyste, bo one nie potrafią się zduplikować same w sobie.
Mhm.
I mamy w dorosłym życiu komórki macierzyste wyspecjalizowane, które mają zdolność namnażania się, ale też duplikacji czy różnicowania w specyficzne grupy komórek, czyli mogą nam tworzyć krew, szpik kostny lub mięśnie, lub układ nerwowy też, tak?
Mhm.
Też potrafi się naprawiać, o czym mało ludzi wie. Natomiast mamy też tak zwane komórki macierzyste, uniwersalne, które potrafią się zduplikować w każdą jedną formę komórkową, ale one występują tylko w okresie dzieciństwa. Od okresu płodowego do okresu dojrzewania, powiedzmy. Dzięki temu organizm prawidłowo się kształtuje, narasta i to są takie komórki, które potrafią uzdrawiać różne
No to coś nieprawidłowe.
zaburzenia, powiedzmy zaburzenia.
No dobrze, a jeżeli jest homeostaza, to te komórki macierzyste jakoś nie istnieją?
Istnieją oczywiście. Homeostaza jest kiedy? Kiedy mamy równowagę na wszystkich poziomach.
Mhm.
Już pomijam w tej chwili psychikę, bo to też jest element człowieka, ale równowagę we florze bakteryjnej, równowagę w gospodarce kwasowo-zasadowej, równowagę właśnie w namnażaniu tych komórek, bo procesy naprawcze w organizmie następują w taki sposób, że uszkodzona stara komórka, jeżeli już nie ma możliwości, żeby się podzielić na drugą zdrową komórkę, czy być zastąpiona Zdrową komórką przychodzi komórka macierzysta i ją zastępuje. I teraz w zależności od tego, jak odżywiamy nasz organizm, czy organizm ma z czego zbudować zdrową i wartościową komórkę macierzystą, zależy, czy te procesy naprawcze będą trwałe, czy tylko krótkofalowe.
Czy będą tylko udawać? No.
Czy naprawią, ale jeżeli ta komórka nie ma wszystkich elementów, żeby prawidłowo pracować, ona szybko będzie zastąpiona następną, ta z kolei szybko następną i mamy przyspieszone procesy starzeniowe i regeneracja nie następuje tak, jak byśmy chcieli, jak byśmy oczekiwali.
Tak. To też będzie tak samo uszkodzone. Dobrze, no to teraz rola jelit w tym wszystkim.
Funkcja jelit polega na tym, żeby przyswajać składniki odżywcze, czyli te wszystkie, które wymieniłam, niezbędne dla komórki, żeby przyswoić je w formie tych jonów przyswajalnych przez receptory komórkowe i dostarczyć tych wszystkich składników. I tutaj suplementacja prawidłowa też powinna się w ten sposób odbywać. Oczywiście tlen podajemy przez płuca, ale mamy również możliwość i mamy takie terapie, które pozwalają na to, żeby umożliwić organizmowi odżywienie prawidłowe na poziomie komórki i stworzenie komórek macierzystych zdrowych, pełnowartościowych i nawet zastymulowanie do ich większej produkcji po to, żeby organizm się prawidłowo naprawiał i prawidłowo funkcjonował. I to jest w zasięgu naszej ręki, warto tym tematem się zainteresować.
Czyli są całe kuracje kompleksowe, gdzie się przebudowuje organizm niejako.
Tak. Tak.
Przy czym punktem startowym może być dowolny stan człowieka.
Dowolny, absolutnie dowolny. I teraz w zależności od tego, jaki ten stan danej osoby jest, ta terapia może trwać trochę krócej, trochę dłużej. To wszystko już jest bardzo indywidualna sprawa. Ważne, że te metody istnieją i warto z nich korzystać.
Okej. Nagrywamy to w odcinkach, aby zanim przejdziemy do konkretów praktycznych, żeby wyjaśnić podstawy, bo człowiek, który nie wie, na czym co polega, no niestety błądzi czasami. Dlatego teoria jest ważna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję.